No, dziyń dobry. Witejcie, kochani. Jŏ wiym, że sōm świynta, niy chcã wōm przeszkadzać. Wiym, żeście sōm zajynte, zarobiōne, po prostu je szaleństwo. Jŏ żech niy je świyntym Mikołajym, chociaż tyn chop mŏ kupa roboty w świynta, ale niy bydzie dzisiej ô takij robocie. Dzisiej bydzie ô innyj robocie, no bo sōm my w Pieśniach Cieśli do roboty i gŏdōmy trocha ô takich pieśniach i ô takich zawodach, kerych właściwie to już niy ma. Ale to je akurat takŏ robota, kerŏ jeszcze je, a mianowicie je to kowol. Jakigo kowola można spotkać dzisiej, jakigo kowola można było spotkać 100 lŏt tymu? No to chyba możecie sie domyślić, że dzisiej rola kowola trocha sie zmiyniła, ale kiedyś była naprawdę fest potrzebnŏ. Ale ôprōcz tego, że bōł kowol jako taki zawōd, to słuchejcie, istnieje cołkŏ seryjŏ tańcōw. Tańcōw, kere imitujōm roztōmajte zawodowe układy, <laughs> można pedzieć. I bez przikłŏd do tych tańcōw należoł właśnie kowol. Jak wyglōndŏ taniec kowol? No wiync słuchejcie, dziołszki w kole, chopoki w kole, chopoki w kole, na jednym kolanie ôparte i robiōm taki ruch. Puh, puh, puh. A te dziołszki, co stojōm dookoła nich, keckami wachlujōm. Widzicie, dzisiej te tańce czynsto tańcujōm dzieciaki, ale kedyś musicie wiedzieć, że takie wachlowanie keckōm, to już grubŏ impreza musiała być. Ale tak, to je jedyn z tych tańcōw zawodowych i pieśniczka, kerōm usłyszycie, ô kowolu. Bardzo krōciutka. Powtarzało sie jōm w kōłko, w kōłko, ciōngle, ciōngle, a ludziska tańcowali do tego. No, to wesołych świōnt wōm życzã i widzimy sie za tydziyń.
KOWOL KUJE MŁOTYM śpiewała Marta Paszyna ze Studzionki, miała wtedy lŏt 82.
Kowol kuje młotem, nie do pozór po czem, majster kowol przyklepuje, a kowolczyk postynkuje. Kowol kuje młotem, nie do pozór po czem. I tak dalej, i tak dalej w kółko.